Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Pokazuję dzisiaj Przedmieście Szczepińskie, Przedmieście Mikołajskie, Szczepin. I taka zabudowa lat 60-70 i tutaj nowy kościół Chrystusa Króla. Chrystusa Króla. Dlaczego go pokazuję? Bo to jedyny obiekt, który tutaj jest wart pokazania. Bo wszystko w latach 60-70 to takie bloczyska. O tak, teraz lepiej widzicie. Takie bloki pobudowano. Tu były kiedyś piękne kamienice. Nie zdecydowano się nad ich restaurację, tylko wyburzono, zrobiono takie blokowiska. No to oczywiście związane z II wojną światową. Tak się potoczyły losy, że zostały zburzone i powstały takie oto maszkary. Chociaż były ładne kiedyś budynki, co nie? No ale tu tylko jest Dolmet, fajny obiekt w odrębnym odcinku, pooglądajcie, ciekawy. No i ten kościół Chrystusa Króla. Jakaś inna budowla, ale nie dzisiaj o tym, tylko o ulicy Rybackiej. Właśnie się do niej będę zbliżał. A tu jest szkoła podstawowa. A teraz chyba gimnazjum. Idziemy dalej. Idę dalej i będę się zbliżał do Świętego Mikołaja, placu. Tam stał kiedyś kościół Świętego Mikołaja. Miał niezmiernego pecha. 3 razy burzony. W latach 50. po wojnie został, w czasie wojny wpadła bomba, zburzony i tak stał, stał, stał i w latach 50. go zburzono. To jest do ulicy Rybackiej właśnie należał. To zupełnie inaczej wyglądało ten teren, a skwerek jest kościoła Świętego Mikołaja. To był kiedyś chyba gotycki, później gotyk przede wszystkim z XII wieku, no to chyba romański był. Nie wiadomo jak wyglądał, a później powstał na końcu neogotyk, no ale też się nie ostał. No i to jest na tym właśnie zielonym, widzicie, skwerku. Skwerek mamy tutaj, to jest zielony pas, to jest właśnie skwerek, tu jest ulica Zachodnia, ten asfalt, a tutaj stał właśnie ten kościół. Dzisiaj to jest skwer przyjaźni polsko-czeskiej. Tam jest kamień, no może pokażę. To było Przedmieście Mikołajskie, pół kilometra stąd było do murów obronnych. Oczywiście Francuzi Zburzyli mury, no i ten teren zaczął należeć do Wrocławia. W tam 1800 kampania napoleońska była i został włączony. Teraz jestem już przy ulicy Rybackiej. Zobaczcie, Rybacka, Szczepin, to była wioska, dlatego się nazywa Szczepin, Szczepińska. Tutaj teraz powstają nowe biurowce, wieżowce. No i tam jest dalej ulica Rybacka. Jestem na rogu tej Rybackiej. Tutaj, o, w tym miejscu na skwerku była dom fundacji. Fundacje to były coś takiego, że zakładano i one się trudniły takimi rzeczami jak filantropia, czyli pomagały. Ktoś bogaty zakładał sobie i część pieniążków przeznaczał dla ubogich, na jakieś tam. Są teraz fundacje, to już nie będę tłumaczył. Wallenbergów, tutaj był i dom opieki, tam dalej był dom opieki dla ubogich. To może i ta fundacja właśnie go sponsorowała, nie wiem. W każdym razie teraz tutaj jest bloczysko, skwer, bo oczywiście po wojnie to zostało zniszczone. No niestety. A tam już dalej jest Odra, także granica Rybackiej to Rybacka koło Odry, no i dlatego miała tą nazwę. Do dzisiaj zachowała tą swoją nazwę. Dokładnie nie Wallenbergów, Wollenbergów. Się chyba przejęzyczyłem. No ale idźmy dalej tą Rybacką. Tutaj mamy to załatwione. Po przeciwnej stronie stał kościół. I idę do kościoła. Na skrzyżowaniu stoją auta, to nie chcę ich pokazywać. Tutaj obejdziemy, później pokażę, co tam jest. Przeszedłem na drugą stronę ulicy. Tu jest właśnie ten skwerek, jeszcze nie zabudowany, może nie będzie, może będzie, który właśnie, na którym stał kościół tutaj, a tutaj na rogu stała kawiarnia. Kawiarnia, teraz miejsce dla piesków. No i kamień polsko przyjaźni, polsko-solidarności, polsko-czesko-słowackiej, w 20 roku postawiony. A ja jeszcze pokażę, o tak, ten teren, już o kościele nie będę wam mówił. Pokażę wam, jakie tu kamienice były kiedyś. Ostało się ich z palca jednej ręki, można powiedzieć.
Jakie były. Tu jedna z nich się ostała. No i tutaj tramwaj też przebiegał. Na zdjęciach Polska.org, Fotopolska można zobaczyć. O, raczej dla mieszkańców Wrocławia. O, tu jest ta kamienica. Takie tutaj były kamienice, sobie wyobraźcie, jaki ciąg kamienic to był. Teraz mówimy, że są ładne. No bo rzeczywiście to wyglądało imponująco, ze zdobieniami. Wysokie. Jeszcze się uchowała Zachodnia 4. I tory tramwajowe, proszę. Kręcę to w niedzielę, luty 23 rok, dlatego mniej osób jest. Oj, właśnie te tory tramwajowe skręcają w ulicę Zachodnią. Tutaj jest ślepa ulica zaraz. No niedługo mogą tory zniknąć. Dlatego je pokazuję, że tutaj jeszcze są. Zostaną możliwe, że kiedyś wyrwane. Już tych torów no niestety nie będzie. I jeszcze tutaj na rogu ostał się krzyż. Chyba mieszkańcy postawili w 1983 roku, bo krzyż, no kościół był, to i całe szczęście, że jest krzyż, oby sobie tak tutaj stał. O, bardzo dużo autobusów jeździ dzisiaj w niedzielę, nie wiem dlaczego. Dzień powszedni to ich nie widać, a dzisiaj są. No i tutaj pokażę skwer Morawieckiego, to już nowa nazwa. Tutaj były te właśnie piękne też kamienice, to sobie możecie wyobrazić, jak to wyglądało. Tak jak pokazywałem. No niestety tu i ulica Dobra, jeszcze kilka kamienic zostało. No i wracamy na Rybacką, tutaj gdzie jest ta zieleń, tutaj to był kiedyś cmentarz reformowalny, gminy chyba, w każdym bądź razie był tutaj mur, muru nie ma, było przedszkole, a teraz jest społeczna szkoła podstawowa. Ten budynek akurat stoi już od najdawniejszych czasów, czyli się ostał. No, taki budyneczek. Tutaj jest skrzyżowanie z ulicą Zachodnią, Rybacką. Pięknie to kiedyś wyglądało. To tylko możemy zobaczyć na zdjęciach. Oczywiście tutaj nie można było grzebać w obrębie murów, zaczęto grzebać poza. Tu jest też był wielki cmentarz, kiedy zrobiłem ostatnio o wielkim cmentarzu, a tutaj był cmentarz też, czyli tych cmentarzy troszeczkę tutaj było, bo nie można było grzebać W obrębie Wrocławia. Tutaj też chyba kilka grobów musiało być. Czyli tutaj była kawiarnia, gdzie to drzewko. No i tutaj mamy tą szkołę. To jest też fundacja, o właśnie, fundacja prowadzi szkołę. Czyli coś takiego jak tego. I tutaj były też fabryka sreber, fabryka cygar, kawiarnie. Mogę wam pokazać, gdzie to było. A to, aha, tutaj był dom opieki parafialnej. Później cmentarz. To jest Rybacka. Troszkę się napis zmazał. Jedziemy dalej do początku Rybackiej. I tam jeszcze jeden budynek został. O, właśnie ten. Tutaj wam pokażę. On jest też w nienaruszonym stanie. To jest właśnie ten z tymi balkonikami. To jest Rybacka 13. Proszę bardzo. Jaki fajny. To jest Rybacka 13. Tu była wytwórnia wyrobów tocznych. O, tu pod jedenastką wytwórnia sreber, luster. Z boku, tam takie żółte to była wyrobów tytoniowych, papierosów, cygar. Przejdę to naokoło. Dzisiaj tak to wygląda. Ciągle się tutaj zmieniają biura do wynajęcia i tak dalej, kancelarie. Zbliżamy się do Pałacu Solidarności, Pałacu Czerwonego dawniej. Tutaj się kończy ulica Rybacka. A tam na końcu będą mury obronne były. Rybacka 7, czyli ten budynek, czyli tutaj były te wyroby tytoniowe. Też się ostał. Cygar, Mokka, ja and Company, coś tam, coś tam. To jest właśnie ten budynek się ostał. No i wmurowano biura do wynajęcia. Tak, tutaj się kończy ulica Rybacka. O tak wygląda z tej perspektywy ulica Rybacka. A tam daleko, o tam, tu pokazuję, może ostrość mi dojdzie. O, doszła, tamte budynki daleko to są. Wrocław się zaczynał, Francuzi zburzyli mury, zaczął się Wrocław rozrastać. Tam właśnie są mury obronne, pół kilometra od kościoła, który był dokładnie tam, gdzie to drzewo. I Przedmieście Mikołajskie się dlatego tak nazywało.
Tu jeszcze kawiarnia była 2-4 bodajże po tej stronie. Także wiadomo, jak w każdym mieście Wrocław. A teraz podejdę od tyłu, tam gdzie ten cmentarz był. To jest Jacka Kaczmarskiego, taka uliczka. Ona się tak nie nazywała, no ale przejdźmy. W każdym razie troszkę spokoju, nie jadą auta. Można powiedzieć, że Wrocław był bardzo, ale to bardzo pięknym miastem. Tamte przedmieście Szczepińskie, co pokazywałem, były piękne kamienice. No niestety teraz już nie ma. Co powoduje wojna właśnie? Powoduje duże straty materialne, ludzkie i tak dalej. I spowodowała, że z pięknego miasta stało się blokowisko. No niestety, ludzie muszą gdzieś mieszkać. W każdym razie to jest druga część zaplecze Rybackiej. Jeszcze stary mur chyba tych fabryk. Nie wiem, pozostawiono, nie otynkowano. Widzicie? No nawet fajnie to wygląda. I tutaj od ulicy Sikorskiego z tamtej strony wybudowano nowe budynki. Tam była centra kiedyś fabryka baterii, akumulatorów oczywiście. No, ciągle powtarzam oczywiście, no została zlikwidowana. <laughs> A jak to się dzieje w obecnych czasach? Wszystko mamy w 80% z Chin. Nie to, żebym im ganił, bo akurat robię na karcie z Chin, no ale przydałoby się też troszeczkę zostawić tego wszystkiego. Nie będę się o gospodarce rozgadywał, pokazuję wam mury jeszcze stare. Ładnie to tutaj zrobiono, trzeba pochwalić, że robi się to teraz z głową, taki skwerek. I dochodzę właśnie do tego drugiego, tego cmentarza, co od przodu wam mówiłem. Tam później był dom opieki społecznej, tutaj gdzieś była szopa taka, jak to na cmentarzu, kaplica. I mamy drugą stronę właśnie tego budynku, co się ostał, i tutaj cmentarzyk był. Może oczywiście nic tutaj już po cmentarzu nie ma, no. Zostały wygrzebane wszystko na cmentarz Osobowice poszło. Jeszcze jakby ktoś chciał, to powiem, że pochowani byli Franz Passow, dyrektor seminarium, później profesor Uniwersytetu Wrocławskiego Wachler, rektor, później Muzeum Zoologicznego Johann Ludwig Christian Gravenhorst. No, Teodor Jacobi prowadził uniwersyteckie zajęcia z gramatyki porównawczej. Później następny dyrektor anatomii Adolf Wilhelm Otto. Tak bym mógł wymieniać i wymieniać takich znakomitych tych pochowanych. Nie będę was nudził, tylko mówię, że to byli profesorowie, dyrektorzy, ludzie zasłużeni, można powiedzieć, w tamtym okresie. No, tutaj byli pochowani na tym cmentarzu. Tak? Tutaj był budynek gospodarczy, tutaj był szpital dla ubogich, o tamten. A i co jeszcze? Aha, gmina, a to była gmina kalwińska. No, wszystko protestanci, można tak pod tą nazwą powiedzieć. I teraz idę do ulicy Sikorskiego, wylot na zachodnią, skrzyżowanie z Rybacką naszą. A tutaj kiedyś była Sikorskiego jeszcze. I proszę, są wieżowce, apartamenty. Tutaj niby najwyższy budynek będzie. Tutaj był właśnie ta centra, co akumulatory produkowała za komuny, za ustroju tamtego. A teraz no, jeszcze kilka tam się ostało budynków starych. Można na to popatrzeć. O tam to są stare budynki. No nie zburzono, tylko wkomponowano. Całe szczęście. No i druga strona, tutaj są światła, to już zachodnia, tam autobus wyjeżdża, zobaczcie, to jest z tej zachodniej, w Rybacką skręci. I taka to jest właśnie historia. I wykop tutaj jest. Ciekawe te wykopy są, można było coś znaleźć. Nie wiem, tak się kończy nasza historia. Krótka ulicy. Jestem właśnie znowu tutaj, gdzie ten kościół był. Fundacja miała. Wrocław był zniszczony właśnie od tej strony, bo go tak otoczyli i się, no co robili? Walili z armat, burzyli wszystko i tyle. No. Pójdę do dzielnic, które mają trochę tych starych kamienic na północ Wrocławia, ale wszystko tutaj na zachodniej stronie zostało zburzone.
I tyle. I nie wygląda już jak było. To by chyba był ostatni odcinek z tej zachodniej strony. A jeszcze pozwolę sobie na taką uwagę. Niektórzy jeżdżą na wycieczki, mówią, Praga jest piękna. To taki przykład daję, moc Wacława. Piękno jest Paryż i tak dalej. Tutaj też było pięknie, gdyby nie zostało zburzone. Tam się poddali i tyle. A tutaj po prostu przeszła ta tornada II wojny światowej. Tam podziwiajmy to piękno i sobie pomyślmy czasami, jakby wyglądało tutaj pięknie, gdyby to nie zostało zburzone. To taka dygresja dla młodych, dla siebie też, żebyśmy pamiętali o tym, co że tutaj było na naszych terenach w Polsce. Jak podróżuję, to widzę, ile zostało zniszczonych rzeczy. Dlatego się między innymi chcemy te odszkodowania od Niemców, bo to, co zrobili, to jest po prostu z naszą tutaj Polską, to jest masakra. Tyle obiektów po prostu zostało zniszczonych.